E, siemanko, z tej strony Naruciak. Dzisiaj, moi drodzy, pozwolę sobie usiąść, ponieważ tego potrzebuję. A to z takiego powodu, że oglądamy e, pamiętniki z wakacji.
Siema, jestem Marek.
No ale cóż, jeżeli ten odcinek się wam spodoba i będziecie chcieli kolejny, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli będzie ich osiemdziesiąt tysięcy, to pojawi się kolejny odcinek z pamiętników z wakacji. No więc cóż, e, oglądamy.
Słońca blask tego zawsze będzie ci brak. Zapamiętaj ten czas.
Szkoda, że ten serial nie jest taki ładny jak, jak w intrze.
Ja przyjechałem tutaj, ale nie jestem zadowolony. Myślałem, że tu będzie głusza, cisza, spokój, a tu tylko tłumy ludzi.
Spokojnie, dam wam czas, żeby się z tym zapoznać. Początek oglądałem, ni- niestety.
Wolałbym zostać w domu na gospodarce. Tam bym na pewno odpoczął, a tu?
To będzie świetny urlop. Uwielbiam Gran Canaria, chociaż do tej pory oglądałem ją tylko w T V. Tu będzie bailando.
O, jak dobrze, że dzisiaj kliknąłeś lub kliknęłaś w ten film, co nie?
Będzie bailando.
Ale będzie zabawa. Uh!
Nowi urlopowicze są od dzieciństwa najlepszymi przyjaciółmi.
Siemanko, nowi urlopowicze.
Wcześniej zamiast jeździć na egzotyczne wakacje wybierali się nad polskie morze.
Grand Canary to są ekskluzywne wakacje. Aha.
Tym razem zdecydowali się na Gran Canarie.
Stop, stop, stop.
Co znowu?
No co, co znowu? Trzy godziny żygałem, żygałem.
Wymiotowałem. Mieliśmy wiele filmów na YouTube edukacyjnych na temat wypowiadania tego słowa. To jest bardzo wrażliwy temat.
W samolocie tylko kibel oglądałem.
Mówiłem, mówiłem ci, popłyniemy statkiem, to nie, samolot sobie wymyśliłeś.
Nie, to statkiem trzy dni bym żygał i byś był zadowolony, tak?
Wiesz, że boję się tłumów, wiesz, że boję się tłumów, to każesz mi latać samolotami.
No ale Janusz już nie ma problemów, kiedy są tłumy w Lidlu na promocji.
Wiesz, że boję się tłumów, to każesz mi latać samolotami.
Co za podróż. Żygałem jak kot. Wszystko przez te turbulencje.
Yy, dziękuję za podzielenie się taką historią. Nie pozdrawiam.
No nie no, samolotem, no boisz się, to muczy cię pogryzą.
Nie pogryzą mi, ale boję się tłumów.
Co za gość, wszystkiego się boi.
Wiecie co, jest mi strasznie gorąco, dlatego że oni są strasznie grubo ubrani. Kto ubiera sweter w takie miejsce?
Latania, autobusów, jak on w ogóle żyje? Co ty robisz?
Chronię się przed słońcem, kremuję.
Przed jakim słońcem?
Masz.
Siódmą rano jest cień, won mi stąd, paszą, won!
Tu słońce zawsze opala, musisz się chronić.
Nawet jak
Może bym zaczął sprzedawać swoje własne kremy antyżenujące.
jesteśmy w cieniu, to opala, tak?
Tak, będziesz spalony na raka i tyle.
Spalony na raka, przekaż dziadkowi.
Już, już, chodź do hotelu, idziemy, piwa się napijemy, jakieś dziewczyny wyrwiemy.
Idziemy do hotelu.
Okej, jeżeli w tym czymś będzie jakakolwiek scena, gdzie ktokolwiek z niej podchodzi jakiejś dziewczyny i próbuje zagadać, to natychmiast y, wyłączę.
Jedziemy, stamtąd P K S-y odjeżdżają.
Co za P K S-y? Co ty chcesz zrobić?
No P K S-em do hotelu podjedziemy.
Nie być...
Jezu, jaki P K S. Spójrz na pasek Janusza. Przecież to pasek z Versace za trzy tysiące złotych.
Filip najpierw namawia mnie na ten wyjazd trzy miesiące, więc się zgodziłem. Może i ma rację, że powinienem zaczerpnąć trochę świata. No ale teraz tylko narzeka, nawet mu się chodzić nie chce. A urlop powinniśmy spędzać aktywnie.
Hola, chicos.
Dobre?
Ah, Drinka?
Dzień dobry.
Coś do picia, nie drinka, kawę.
O nie, o nie.
Kawę z cukrem, z dwóch łyżeczek, parząchę.
Irish coffee.
Parzącha.
Espresso.
Kawę.
Café
Normalną kawę.
Czar czarna.
con leche. Ok, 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 ok.
Normalna kawa czarna.
Gdybym miał wybierać najgorszy parodokument, jaki jest w telewizji, pamiętniki z wakacji zupełnie przodują, bo czuję się aż skrępowany, ewidentnie szczerze skrępowany. I nieważne co powiem, i tak czuję się skrajnie skrępowany. Tak jakbym miał coś gdzieś, tak bardzo jestem skrępowany.
Nic nie kuma, nawet się dogadać nie potrafi.
No tak.
Wieśniak.
Wieśniak.
Dos café con leche.
No, dziękuję.
Już chcieli narzekać, już chcieli się przyczepić. A, a pan Ekspresso przyniósł tą kawę.
Ty, co to jest?
No kawa.
Ale co to za piana jakaś biała?
Może mają inną tutaj.
Hm. To sperma byka.
E, byle co takie.
O Jezu.
Ble. U nas lepsza.
U nas lepiej.
Nie znam wprawdzie hiszpańskiego, ale potrafię się dogadać. To nie moja wina, że nie potrafią tu robić dobrej kawy.
Nie no, z całą pewnością umiesz się dogadać. Wystarczy, że na ciebie spojrzą i od razu uciekają.
Światło nie działa.
No to trzeba włączyć.
No ale włączyłem.
Ty, żarówka się chyba przepaliła.
Albo twój mózg.
No to jak my się będziemy kąpać?
Jeden weźmie wiadro i pójdzie na plażę, a, a drugi będzie z pisiorkiem na wierzchu czekał.
Dobra, tylko na dwa tygodnie przyjechaliśmy, nie musimy się kąpać. Nie musimy się kąpać.
Przyjechaliśmy na dwa tygodnie. Nie musimy się kąpać. Oni to powiedzieli. Oni to powiedzieli. Tak, powiedzieli to. Mariolka, oni to powiedzieli.
No jak nie musimy?
No na dwa tygodnie tylko jesteśmy przecież. Ty, czekaj, może, może ten facet jeszcze jest na korytarzu, to nam pomoże. Halo, proszę pana.
Słucham pana.
O, pani po naszemu mówi.
Chodź do nas, napijesz się z nami i razem się pobujamy, bo w końcu Polak, rodak, nie? Więc, więc kumplami jesteśmy, więc musimy się wspierać, co nie? Byłem w kilku miejscach za granicą. Kilka razy do mnie ktoś uderzył z Polski, ponieważ usłyszał, że ja rozmawiam po polsku obok z kimś. I za każdym razem miałem ochotę uciekać. Nie rób tego, walnij się w łeb.
Tak, co się stało?
Proszę pani, u nas y, światło, patrz pani, tutaj nie działa, tutaj w łazience też, o. Naciskam i nie działa.
Gdzie ma pan kartę?
Jaką kartę? Ten klucz, tak?
Tak, otworzył pan mi drzwi.
Tutaj, tutaj.
Super. To trzeba włożyć. Jest.
A, to takie buty.
Nie buty, tylko sandały.
No i działa.
Ty, ale jakie wyro.
Ale czemu jedno tylko?
Żeby było cieplej w nocy.
Telewizor mamy chociaż.
Ty co ty robisz? Nie włączaj tego telewizora, przecież za to trzeba płacić, tak jak w szpitalu.
Tak, dwadzieścia lat temu.
Hubert odpoczywa, a Filip postanawia wszystko obejrzeć i
On jest wolny, jak taki duży ptak, taki sokół, taki pterodaktyl.
wychodzi na balkon, by podziwiać widoki.
Hej.
Widzę, sąsiada mamy.
Nie, nie, nie mów, proszę. Jezu, jak dobrze, że ja siedzę.
Cześć.
Marta jestem.
E. Jóźwiak, Hubert.
Siema, jestem Jóźwiak.
Żeńska.
Łucja, hej.
E, cześć wam.
Cześć, przy...
Kiedy przyjechaliście? Na długo zostajecie?
E, teraz przyjechaliśmy z kolegą. E,
No.
I jak, podoba się?
e, tak, e, ale ja już muszę iść.
Ale czekaj, ale... Widziałeś co za dziwak?
Halo,
Okej. Okej. Nie jest aż tak źle.
No, ładne te dziewczyny, ale takie porozbierane?
<laughs> Spokojnie, już przy basenie wszyscy mają kurtki.
Ty, no zajebisty widok jest.
Nie zaje coś tam, tylko ładny, bo mi usuną film i nie będzie fajnie.
Co ci się tu nie podoba?
O, proszę, hej.
O, siema.
Cześć.
A te dalej tam stoją. Dostały dwieście złotych, no to muszą stać.
Cześć, Marta jestem.
Cześć. Filip jestem.
Łucja, miło mi.
Filip, miło mi. I co tam?
Co tam?
Jezu. <laughs> Nie, nie. Jestem za młody, ja, ja nie powinienem sobie tego robić.
Na długo przyjechaliście?
No, na jakieś dwa tygodnie zostaniemy tutaj, wiecie, bajlando
Co, na,
Nie, nie mów tak. Nie mów słowa baj coś tam.
na, na imprezę idziemy razem?
uskutecznimy. No raczej.
O matko, ale przypał.
Pożartowałyśmy sobie z nich, ale masz ślina kapała.
I jeszcze te sweterki.
Masakra.
Ale z was suki. Właśnie zastanawiam się nad taką suczką, a, a taką suką.
Jest, jest, jest! Stary, widziałeś to?
No widziałem, ale co jest?
No co, co jest? Fajne dziewczyny mamy
<laughs> Czy morda, na pewno nic nie słychać.
po drugiej stronie okna.
A ty tylko swoje, no weź!
Bajlando uskuteczniamy sobie.
Nie, nie, nie mów tak, proszę, nie, nie, nie mów.
Jest wreszcie dziewczyny! Panie, dzięki ci! Tu jest świetnie, te dziewczyny są piękne, no można się w nich zakochać od pierwszego wejrzenia. Mua.
W końcu
To dobrze, że zmienili tą scenę, bo już chciałem płakać.
dwójce całkiem różniących się od siebie przyjaciół udaje się wyjść na basen.
Mmm, thick.
Ale tu pojawia się kolejny problem. Filip nie potrafi pływać i robi wszystko, żeby uniknąć wody.
O, jakie fajne. A mam jedno pytanie. Czemu tam nikogo nie ma? W sensie, tam nikt nie siedzi, nikogo tam... Fajne Gran Canaria.
Pojadę drugi i cię będę łapał, jak się tak boisz.
Ale od razu za mną popłyniesz, tak?
Tak, tam jest płyciutko, w razie czego będę drugi i pojadę za tobą.
Popłyniesz od razu za mną, zjedziesz i mnie tam złapiesz, tak?
Tak, tak, tak.
Uwaga, uwaga, teraz będzie ta scena z Uwolnić Orkę, jak ona tak wyskoczy do góry. Ona jest wolna. Jeszcze jakieś przytoczenie z filmów.
Zgredek dostał skarpetę.
Kredek dostał skarpety.
Wow, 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 okej, ale nie aż tak blisko, aż tak dobrze się nie znamy.
Po chwili na basenie pojawiają się sąsiadki Filipa i Huberta.
Co robicie wieczorem?
No właśnie jeszcze, wiesz, jeszcze nie ogarnęliśmy, jeszcze poszukamy jakiegoś miejsca, jeszcze nie obczailiśmy, dokładnie.
No wiadomo, tak, obczaić kluby, miejscówki.
A wy co, macie
<laughs> Znamy to.
No, my na imprezę idziemy.
jakieś plany?
No.
O, a dokąd?
Wiesz co?
E, to jest klub jaki? E, no, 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 klub Nobel, no.
Nobel, ale wiesz, to jest klub na poziomie.
No, widać naprawdę, że na bardzo dużym poziomie, skoro was tam wpuścili.
Będziemy na miejscu, chcecie, to przyjdźcie. Filip jest spoko, ale ma w sobie coś wkurzającego. Mam nadzieję, że nie będzie szwendał się po tym samym klubie, co my.
Po, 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 pa, taką masz spuchniętą twarz, ten cały makijaż.
A ten drugi Hubert jakiś taki sztywny, ucieka od nas, może on w ogóle nie lubi dziewczyn.
Ja też nie lubię dziewczyn. Tych dziewczyn.
To ciao.
Cześć, pozdrów kolegę może, co? Niech się w końcu przyjdzie do nas.
Dobra, dobra.
No pa.
Dobra, pa.
Wiecie co? Mimo że to jest okropnie cringy. Tak, okropnie. I to też ciągle mam do czynienia z najgorszym paradokumentem w telewizji. To mimo wszystko ten, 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 ten grubasek jest taki śmieszny. Utożsamiam się, utożsamiam. Ja też siebie robię pajaca często.
Ta Marta jest super. Mm, no taka czekoladka. Nie mogę sobie jej odpuścić. Muszę pójść z nią na tą imprezę.
Nie dlaczego on mówi tak, jakby zaraz miał wybuchnąć śmiechem. Jeszcze widać jego taką wyższość w odgrywaniu roli. On wie, że to, co robi, jest żenujące, bo spójrz na jego twarz, on tak jakby chciał się zaraz zaśmiać. Jakby ja tu widzę po prostu oscarową rolę, no.
W końcu przyjaciele z jednej wioski są gotowi na zabawę. Idą do klubu, gdzie Filip umówił się na wieczór z dziewczynami.
Zażartowałbym sobie ze skarpetek i sandałów, ale to już jest taki mem dwa tysiące sześć, że, że to już nie jest śmieszne. Ani tu, ani tam.
Masz eleganckie obuwie, białą skarpetę, czystą, wyprasowaną, wykrochmaloną. No czego ty jeszcze chcesz?
No, niewygodne są.
Stary, elegancja to jest elegancja, mówi ci to coś.
Nie.
No dobra.
Pięknie wyglądasz, no. Wszystkie dziewczyny będą nasze.
No dobra. Zaufam tobie, ale nie czuję się w tym dobrze.
Te okulary dodają dużo do charyzmy.
W eleganckim stroju Filip ma zamiar zaszaleć dzisiejszej nocy.
On zaszaleje dzisiejszej nocy.
Niestety przed wejściem do klubu pojawiają się problemy.
Ale co, co pan? Panie, my tu na bailando.
Halo, my chcemy tam wejść. Cześć dziewczyny.
Jesteście? Cześć, dlaczego wychodzicie już?
A bo byliśmy już chwilę, tam głośno, dużo ludzi jest.
Byliśmy już chwilę.
Wy w środku byliście w tym klubie? W
Tak,
No tak,
tych ciuchach?
byliśmy w środku.
a co?
Nie wydaje mi się, nie wydaje mi się.
No to chodź.
Co ci się nie wydaje? Chcesz dostać? Oj, okej, sorry.
Nie wydaje mi się.
No to chodź.
No ale o co ci chodzi?
Chodźcie z nami, dzisiaj jest najlepsza impreza, słuchajcie.
Wiecie co, my byliśmy już, obejrzeliśmy, idziemy gdzieś jeszcze, zobaczymy jak jest, tylko obczaimy.
Przestań. Mhm. Ale teraz nasi wchodzicie z ekipą, wchodzicie z nami, tak? To jest nas więcej, chodź.
Ty chuju pierd... że jeszcze cokolwiek powiesz do moich kolegów, to ci k***a mi kręgosłup i k***a trzy bitcoiny. Trzy bitcoiny, żyjesz, cała twoja rodzina k***a będzie w żałobie.
Oni naprawdę śmiesznie wyglądali. Nie dziwię się, że ich do tak ekskluzywnego klubu nie wpuścili.
Ekskluzywny klub na Grand Canary.
Z ekskluzywnymi ludźmi. Po prostu no nie no, no nie.
Ten Hubert to jakiś idiota. Białą koszulę do białych skarpetek, to przez niego nas nie wpuścili.
Ej, to jest naprawdę duża kopalnia, w sensie... Ja mam tyle do powiedzenia, że w sumie zaczynam troszeczkę mniej mówić, żeby cały czas nie przerywać.
Cholera, co ten Filip wyrabia? Najpierw sam mnie tak ubiera, a potem krzyczy, że to wszystko moja wina.
A to głupek.
Kolejny dzień. W końcu koledzy lądują na plaży.
Ty, patrz! No weź ją, ratuj ją, rób coś! Weź skocz po nią! Goń do niej!
O, akurat całkiem przypadkiem po lewej stronie kobieta zaczyna się topić. Jak to się wydarzyło? Skąd ona się tam pojawiła?
Jezus Maria! Bardziej do przodu, no płyń, płyń po nią!
Dawaj, bohater! <laughs> Bardziej udawane topienie się na śmiech. O Jezu, jakie to jest złe. Jakie to jest złe.
Masz ją, masz ją? Łap ją, dajecie radę, dajesz radę? Jezus.
No ona się właśnie sama uratowała.
Lecę po pomoc! Nie umiem pływać, ale na szczęście Hubert robi to doskonale, więc go wysłałem, żeby rozpoczął akcję ratunkową.
Ale na szczęście szybko biegasz.
Filip chciałby pomóc, ale nie umie pływać. W końcu decyduje się jednak wejść do wody. Wziął nawet czyjeś kółko do zabawy w wodzie, by pomóc przyjacielowi.
Halo? Halo? Halo, wszystko w porządku?
<laughs> Spójrzcie, no to, po prostu na przypale. Ten gość tam kurwa siedzi. Ja już powinienem kończyć, ja już powinienem pójść.
Halo?
Oddycha? Czekaj.
Puls jest, ale nie oddycha. Usta, usta trzeba.
No to
A nie, to już się dobrze czuję.
Wow, wow, wow. Um, przepraszam, że nie ma żadnej puenty, aczkolwiek nagrywam już e, dosyć długo, więc przydałoby się zasadniczo zakończyć w tym momencie. Jeżeli chcecie dalsze przy, przygody Jóźwika i Filipa, to dajcie znać. Nie, nie wiem, czy dobrze zapamiętałem imiona. To dajcie znać w komentarzu, czy chcecie ten sam odcinek w kolejnym filmie, ewentualnie jakiś tam filmie w przyszłości. Jak na razie do zobaczenia, życzę wam miłego dnia i miłego poranka, miłego wszystkiego. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Pa, pa!